Cześć! Witajcie moi drodzy zjadacze chleba. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Po dłuższej przerwie na kanale Końska Porcja chciałem zdradzić Wam moją wariację w przygotowaniu zwykłej pospolitej kanapki, ale nie aż tak zwykłej, jakbyście się mogli tego spodziewać. Mam nadzieję, że skorzystacie z mojego przepisu, a ja Was serdecznie zapraszam do zaprezentowania wszystkich składników potrzebnych do przygotowania tej przekąski lub może dla niektórych dania głównego. Więc każda domowa kanapka musi mieć w swoim zestawie bardzo dobre pieczywo. Ja Was oczywiście nie będę zachęcał do jakiegoś zakupionego w sklepach pieczywa i także przygotujemy w dniu dzisiejszym sobie własnej roboty pieczywo. I właśnie do takiego mojego małego chlebka, który później podzielę na dwie części, na dwie porcje, będę potrzebował 400 gramów mąki typu 450, odrobinę oliwy z oliwek właśnie do podsmażania tutaj tych orzeszków, takich mam tutaj ostre orzeszki, które sobie wcześniej rozdrobniłem typu niknak, może Wam później podlinkuję, żebyście wiedzieli, o którym mniej więcej chodzi. I tutaj jest ich mniej więcej 40 gramów. Takie dwie suszone papryczki chili i jedną większą łyżeczkę kminku rzymskiego. Oczywiście możecie pominąć te przyprawy, jeżeli nie chcecie, żeby ta wasza bułka była zbyt ostra. Ponadto będę potrzebować także jedną większą łyżkę cukru, 150 ml ciepłej wody i 120 ml ciepłego mleka. I tutaj sobie właśnie zmieszałem to razem, także jest w sumie 270 ml płynu. Dodatkowo 30 g masła, a także 20 g świeżych drożdży. I za chwilę przejdziemy do następnego etapu właśnie w przygotowaniu tego ciasta na nasz tak zwany chlebek, na naszą bazę do naszej kanapki. I do ciepłego mleka dodaję kolejno cukier, masło i wkruszam świeże drożdże. I to wszystko razem ze sobą mieszam, aż się wszystko razem ze sobą dobrze rozpuści. Wszystko jest już ze sobą bardzo dobrze wymieszane, także możemy to teraz zostawić na mniej więcej 5 minut i w międzyczasie możemy podsmażyć nasze orzeszki razem z przyprawami. I teraz na niewielkiej ilości oliwy z oliwek dodaję właśnie orzeszki, a następnie tutaj rozdrobnioną papryczkę chili razem z kminkiem. Wszystko to razem podsmażam mniej więcej przez 3 minuty, żeby wydobyć jak najwięcej aromatu właśnie z tych przypraw i z orzeszków. W 2 minutach podsmażania orzeszków razem z przyprawami przełożyłem sobie tutaj do zimnej miski i teraz musimy poczekać, aż zupełnie nam się to wszystko razem wystudzi, tak żeby w połączeniu z ciastem nie zabić naszych drożdży. Orzeszki razem z przyprawami w zupełności już mi wystygły, także możemy przejść właśnie tutaj do wyłożenia 400 gramów mąki właśnie do takiej dosyć głębokiej miski. Daję także do niej właśnie wspomniane orzeszki razem z przyprawami.
Następnie od razu cały płyn. Już widać, że drożdże zaczęły pracować. I to wszystko wyrabiam na jednolitą masę. Tutaj od razu w misce. Co jest już bardzo dobrze wyrobione i odstawiamy je na mniej więcej 15 minut w ciepłe miejsce, ale nie dłużej, tak żeby nam nie zeschło i żeby za bardzo też nie wyrosło, gdyż chcemy, żeby ciasto było w środku bardzo delikatne, a z wierzchu chrupiące po upieczeniu. Po 15 minutach ciasto nam już lekko urosło i teraz przekładam je właśnie na gorącą blachę z rozgrzanego właśnie piekarnika do temperatury 200 stopni z termobiegiem i mniej więcej właśnie tak formuję taki chlebek, a następnie będę musiał to wszystko razem pomalować mlekiem. <laughs> Tak, żeby skórka była właśnie chrupiąca. Ok, wkładam do piekarnika nagrzanego właśnie do 200 stopni i piekę przez mniej więcej 25 minut. Tak wygląda nasze pieczywo po upieczeniu. Jest bardzo brązowe i bardzo dobrze wypieczone. I teraz musimy je odstawić mniej więcej na godzinę do całkowitego wystudzenia i za chwilę zajmiemy się kolejnymi składnikami w przygotowaniu naszej kanapki. I w momencie, gdy nam się bułka już studzi, mogę Wam zdradzić przepis właśnie na taki specjalny sos, który nam się przyda do przykładania kanapki. Uwierzcie mi, że jeżeli go wypróbujecie raz, nie będziecie musieli używać dodatkowo żadnych majonezów czy keczupów, żeby właśnie przełożyć sobie taką względnie suchą kanapkę. Więc do przygotowania takiego sosu, takiej bazy cebulowo-pomidorowej, będziemy oczywiście potrzebować pomidory. Tutaj mam mniej więcej kilogram, 4 ząbki czosnku, dwie takie bardzo duże lub średniej wielkości cebule, taką cząstkę tutaj masła jest mniej więcej może 30 gramów masła, tą właśnie drugą. Ponadto przyprawy. Tutaj mam taką większą łyżeczkę kurkumy, prawie łyżeczkę mielonej ostrej papryki, 3/4 suszonej papryczki chili, jedną małą łyżeczkę soli, tak żeby te pomidory puściły nam od razu sok, a następnie ten sok odparował, żebyśmy je mogli skarmelizować razem właśnie tutaj z dodatkiem miodu. I już na samym końcu, jak praktycznie sos będzie gotowy, dodamy ocet balsamiczny. W kolejności zajmiemy się przygotowaniem pomidorów. Oczywiście, jeżeli nie lubicie skórki, możecie je sparzyć i wydrożyć cały środek. Ja tutaj będę je kroił. Mi oczywiście skórka nie przeszkadza, ja je tylko pokroję w jak najdrobniejszą kostkę. Tutaj tylko wytnę sobie końce łodyg. I za chwilę się widzimy, jak już wszystko sobie pokroję właśnie bardzo, bardzo drobną kostkę. Pomidory już ładnie są rozdrobnione i teraz możemy przejść do pokrojenia cebuli razem z czosnkiem i to wszystko musimy pokroić na bardzo, bardzo drobną kostkę.
Razem z czosnkiem już zostały pokrojone. Nie przejmujcie się ilością tej cebuli, bo ona razem właśnie z tym sosem bardzo dobrze się skomponuje i w porównaniu właśnie z wielkością także bułki to jest odpowiednia naprawdę proporcja. I za chwilę przejdziemy do podsmażania jej. Mam sobie tutaj wcześniej wspomnianą już cząstkę masła i dodaję cebulę razem z czosnkiem. Podsmażam to mniej więcej przez 3 minutki. W 4 minutach podsmażania dodaję wszystkie przyprawy, które wcześniej wymieniłem. I następnie pomidory. I mieszam to wszystko dokładnie. Jak już będę mieć to wszystko razem ze sobą wymieszane, czekam, aż cała woda z tego naszego sosu odparuje i w tym momencie będziemy mogli dodać już miód i będziemy mogli skarmelizować właśnie nasz sos. Uzyskamy już właśnie taką konsystencję, że prawie nie ma żadnego tutaj płynu. Dodajemy właśnie miód i podsmażamy to mniej więcej jeszcze przez 5 minut i karmelizujemy to. Pomidory ładnie nam się już skarmelizowały i na samym końcu dodaję ocet balsamiczny. Mieszam to wszystko bardzo dokładnie i ściągam z kuchenki. Praktycznie sos jest już gotowy. Po ostygnięciu właśnie naszego chlebka pozwoliłem go sobie przekroić na pół i tak on się właśnie przedstawia w środku. Bardzo ładnie wyrósł, bardzo ładnie wypiekł. Także za chwilę mogę Wam przedstawić kolejne składniki, które będziemy potrzebować do przygotowania właśnie naszej super kanapki. Więc oprócz naszej bazy pomidorowo-cebulowej do przygotowania naszej kanapki będziemy potrzebować tutaj piersi z kurczaka, które zostały wcześniej opanierowane i usmażone na niewielkiej ilości klarowanego masła. I oprócz właśnie tych piersi tutaj także będziemy potrzebować do przełożenia pokrojonego w plastry zielonego ogórka, ogórka kiszonego, a także liście sałaty. I to praktycznie wszystko i za chwilę przejdziemy do przekładania naszej kanapki. Więc wszystkie składniki do naszej kanapki są już praktycznie gotowe i w pierwszej kolejności włożymy sobie nasz tutaj ten sos pomidorowo-cebulowy na mniej więcej w proporcjach pół na pół tutaj na pierwszą część naszego pieczywa. Ok, jeszcze trochę. I bardzo dokładnie to rozsmarowujemy. I to samo na drugiej części. Ok. Następnie przyszedł czas na zielone rzeczy, więc w pierwszej kolejności tutaj wykładam sobie sałatę.
Tak samo na drugą część. Ok. Ogórek zielony. I ewentualnie kiszony. Oczywiście jak nie lubicie, nie musicie go dodawać, ale mi akurat bardzo tutaj pasuje. Czyli praktycznie same zielone warzywa, tak? Ok, już na samym końcu dodajemy właśnie mięso. Czyli zobaczymy, ile nam tutaj wyjdzie. Układamy tutaj normalnie w taki oto sposób. 4 kotlety, nie możemy żałować. I teraz spróbujemy to złożyć. <laughs> Spróbujemy właśnie przełożyć to na drugą stronę. Mi się wydaje, że chyba ta część będzie... A, jeszcze zapomniałem oczywiście o sosie tabasco. Jeżeli chcecie, możecie użyć. Jeżeli nie chcecie, żeby ten kotlet był aż tak ostry, oczywiście nie musicie. Więc ja tutaj akurat bardzo lubię, więc nie będę go żałował. I następnie próbuję złożyć naszą kanapkę. Ok, za chwilę spróbujemy ją przekroić. Przyszedł czas na pokrojenie naszej wielkiej kanapki. Mam nadzieję, że <laughs> uda mi się jej nie rozwalić. Więc chyba zacznijmy tutaj z brzegu. I powoli, powolutku. Ok, jeszcze sprawdzę, czy tam na spodzie jest dobrze ukrojone. I teraz możemy ją pokazać. Więc tak się prezentuje w środku. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego przepisu. Warto sobie <laughs> zrobić taką kanapkę raz na jakiś czas. I zapraszam Was oczywiście do subskrybowania mojego kanału, a także do dawania łapy w górę, bo to mnie motywuje do dalszej pracy. Ja życzę Wam smacznego, pozdrawiam serdecznie, cześć!